Miałeś facet do reszty, nie?
I uważaj, dobra? Uważaj, możesz zarobić.
Raz młotem, czerwoną hołotę! Raz młotem, czerwoną hołotę! Narodowa, narodowa Hajnówka! Narodowa, narodowa Hajnówka! Narodowa, narodowa Hajnówka!
Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci!
Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci! Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci! Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci! Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci! Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci! Cześć waszej pamięci, żołnierze wyklęci!
Zadaniem samorządu terytorialnego jest zaspokajanie potrzeb wspólnoty samorządowej jako zadanie własne. Wynika stąd zobowiązanie nie tylko materialne czy bytowe, ale również dotyczące sfery duchowej mieszkańców. Także dotyczące kultywowania i rozwijania postaw patriotycznych. Tymczasem zauważamy, że samorząd miasta Hajnówka w kolejnych latach dyskredytował zgłaszaną przez mieszkańców potrzebę organizacji miejskich obchodów Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Święta, które uchwałą Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej zostało wprowadzone w dwa tysiące jedenastym roku. Nie zgadzamy się również na antagonizowanie mieszkańców Hajnówki oraz powiatu hajnowskiego głoszonymi tezami na temat różnic wyznaniowych. Uważamy, że tak jak w szeregach oddziałów podziemia niepodległościowego było miejsce dla osób różnych wyznań i narodowości, tak i w naszym regionie mamy prawo do wspólnotowego tworzenia rzeczywistości w oparciu o szacunek dla własnych tradycji i kultury.
Tak wiele kontrowersji wzbudza postać yy, Burego.
Tutaj po prostu ludzie, wydaje mi się, że białe gorączki dostają, jak słyszą w ogóle pseudonim Bury. Natomiast chciałbym powiedzieć, że Bury był przede wszystkim dwukrotnym kawalerem Orderu Virtuti Militari. Był jednym z żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego, jednym z bohaterów naszej wolności. Niestety do dzisiaj jego pamięć i honor bywają szargane przez osoby źle nastawione lub nie w pełni poinformowane o istocie jego walki i służby. W tym celu odnosi się kontrowersje związane z akcjami zbrojnymi na terenie powiatu Bielsk Podlaski, w wyniku których śmierć ponieśli mieszkańcy takich wsi jak Zaleszany, Wólka Wyknowska, Zanie czy Szpaki. Trzeba więc wyjaśnić, iż Bury podejmował walkę w ramach ogólnopolskiego powstania antykomunistycznego, w dru- której drugą stroną byli Sowieci i komuniści, do których należeli zabici e, mieszkańcy wymienionych wsi.
Armio wyklęta, Hajnówka o was pamięta! Armio wyklęta, Hajnówka o was pamięta!
Uczestników marszu zapraszamy tutaj na, na tę stronę y, przy kościele.
Niemców i podrzucali pod wioski prawosławne, żeby prawosławni byli wystrzeliwani.
No oczywiście, no to wszyscy znają to.
w ramach zbiorowych represji.
A
wszyscy to znają.
Nie, nie, jeszcze tylko tak.
Pan tego nie słyszał.
A, a proszę mi powiedzieć, a dlaczego prezydent
nie przyjechał? Poznał historię i rzekł się.
Cicho, cicho,
On nie wie.
Proszę zapytać prezydenta, nie mnie.
Nie, ja wiem, znam powie, wypowiedź prezydenta.
Skąd pani wie, po jakiej ja jestem stronie? Może jestem prawosławny. Słucham.
Ale co to ma prawosławny z katolicyzmem coś wspólnego? Tu chodzi o mordercę.
Ale pana opaska zdradza.
O, o, ja też.
Pani powiedziała?
Ja też, a dlaczego?
Opaska zdradza pana.
Ja też jestem biało-czerwony
Po jakiej stronie?
To czemu pani nie wyjechała w czterdziestym piątym roku na wschód? Można było pojechać.
I
A my jesteśmy u siebie.
My tu jesteśmy od zawsze.
My jesteśmy u siebie.
Ja, a ja nie wyjechałem, widzi pani.
My tu jesteśmy od zawsze.
Ale, ale, ale co pan na Białoruś?
Kiedy wy tu się znaleźliście?
Niech pani, niech pani
Ale co pan na
My tu żyjemy od dziadów, pradziadów.
My jesteśmy w Polsce.
Skąd pani wie, skąd ja jestem, proszę pani?
Ja nie wiem, skąd pan jest, ale wiem, po czyjej stronie, bo pan ma opaskę na rękawie.
Mówimy o sobie, no.
Tak, nie chowa pan.
Pani jest obywatelem Polski, tak?
To proszę odciąć ten region
Tak. I szczycę się Polską i szanuję ją. Tylko tak zostałam skrzywdzona w tej Polsce.
W tej Polsce.
Tak.
Emeryturę pani zabrali pewnie.
A pan nie pstryka i nie wypowiada się.
Ja na emeryturę zarobiłam.
Nie do pana tu idzie.
Zasłużyłam na emeryturę.
Mnie nikt jej z łaski nie dał. Wypracowałam.
To, co teraz jest, to jest zakłamana Rzeczypospolita Szlachecka.
Zamęt sieją.
Pojęcia nie ma, czym była Rzeczpospolita Szlachecka.
A w większości, co tutaj te dzieciaki są, co one rozumieją? Nabrali więcej ludzi było.
Nie chodzi nam o kłótnię, na, na, jak była Polska czy coś, tylko że No, jest wiadomo, jaka jest historia odnośnie postaci Romu, Romualda Rajsa Burego.
Nie, tak, tu jest sprawa.
Może on był bohaterem na początku narodowym, ale co jest innego walka z podziemiem, a co innego jest mordowanie niewinnych dzieci, yy, starszych i kobiet i dzieci,
Przede wszystkim kobiety i dzieci, tak.
Inwalidów, no.
kobiet w ciąży, Gwałty. To nie, nie jest to jakaś obrona.
Żołnierz z żołnierzem walczy, to ja rozumiem, ale z dziećmi walczy to bohater.
Przed, wiadomo, był może komunizm wtedy, ale co ma wspólnego praca niewinnych dzieci małych i kobiet w ciąży, mordowanie tych kobiet w ciąży z komunizmem, to...
I nie macie żadnego...
A niech na sumieniu mają.
Że do tego się uczepiliście? Wszyscy, wszyscy szlachetnie urodzeni.
Niech na sumieniu mają.
Ale dlaczego my?
Wielu innych.
Ale dlaczego my?
Bo, ma, Bo nie mamy pretensji do innych y, żołnierzy wyklętych, walczyli z podziemiem.
Ale dlaczego? A dlaczego jego? Proszę wytłumaczyć, za co?
Zresztą po pierwsze, trzeba, trzeba stwierdzić, że to nie są żołnierze wyklęci, to byli niezłomni. Po pierwsze, my popieramy wszelaką władzę, e, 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 walkę z bolszewizmem i dla nas każdy, kto bez względu na narodowość, jeżeli przeciwstawił się tej właśnie czerwonej władzy, dla nas jest bohaterem. Ale na przykład jeżeli, za przeproszeniem, ofia- ofiarami tej walki padają, no tak jak mówią, ko- kobiety i dzieci, my nie chcemy zwalać wszystkiego na całą A K. Tylko że niestety przez takie właśnie niedopatrzenie, no bo ja tu uważam, że to jest bardziej niedopatrzenie, że po prostu postanowiono gloryfikować właśnie niesprawdzone osoby. Naprawdę.
Przez co zamiast nas łączyć wszystkich dzieli tak naprawdę.
Tak.
Takie coś nas tylko i wyłącznie dzieli.
Zamieszania nie było ostatnio. Rodziny nasze są pomieszane. Święta jak się zaczną, co dwa tygodnie świętujemy. Jedne do drugich chodzimy. Co wy robicie?
Miejmy nadzieję, że po prostu będziemy mogli wspólnie wychwalać bohaterów, prawdziwych bohaterów, którzy walczyli z tym całym tym czerwonym.
Tak, ale nie Burego.
Z tym całym, tym, z tym całym czerwonym złem. Proszę nie zapominać, że...
Ale osiemdziesiąt, ale według dokumentów I P N osiemdziesiąt procent służby bezpieczeństwa po wojnie w Bielsku Podlaskim tworzyli właśnie Białorusini prawosławni. To jakoś tak dziwnie.
Czemu po siedemdziesięciu latach nakręcacie spiralę taką nienawiści?
Dzisiaj, dzi, dziś, dzisiaj pan mówi,
To znaczy, że...
Ale co, ale nie było, proszę pana, no dobrze, ale no Bielsk
że, że oni walczyli, tworząc Urząd
To
Podlaski, no dobra, okej,
Bezpieczeństwa?
znaczy, że była tu Ruś, prawosławnych
okej, ale dobra.
Jak, jak było, jak było
było więcej, a wy poprzyjeżdżali.
A, a Polacy katolicy też nie byli no tego w, w, w tych organizacjach, że S B nie było?
sto procent prawosławnych.
Proszę, po, e, proszę zapamiętać.
Proszę pani, niech pani się nie wypowiada, jacy tu ludzie mieszkali i skąd przybyli.
Proszę zapamiętać.
Kolonizacja terenu dosyć późna była i poszła kolonizacja od Ukrainy, z Białorusi i z Podlasia, proszę pani, i z Mazowsza.
Ja bym chciał powiedzieć, że byłem przed chwilą u organizatora marszu, pana Bogusława Łabęckiego.
Jeśli pani nie zna historii, to niech pani nie mówi do ludzi, bo pani przeszkadza.
Rozmawiałem z nim, wytłumaczyłem, że nie jesteśmy przeciwnikami żołnierzy wyklętych, tylko chodzi o fakty historyczne, żeby to po prostu zbadać, dowiedzieć się, kto zasługuje na miano tego żołnierza, a kto popełnił jakieś niedobre czyny, o których y, historia też wskazuje. I nie ma tak, że my jesteśmy y, przeciwnikami tego marszu. Chciałem mu ofiarować tą ikonę. Umówiliśmy się na rajd żołnierzy wyklętych dwudziestego ósmego maja w Topile na przekazanie tej ikony panu Bogusławowi Łabęckiemu, przy organizatorowi tego marszu. Także tyle chciałem powiedzieć, że to nie jest jakaś nieprzyjaźń i złe nastawienie nasze do organizatorów i do tego marszu. I w drugą stronę zauważyłem, że pan Bogusław tak samo nie wyrażał się źle, tylko po prostu przyjął tą ikonę, powiedział, że dwudziestego ósmego maja spotkać się na rajdzie z tą, w celu przekazania mu tej ikony.